Better Zdrowe Odchudzanie jest to produkt do detoksu, oczyszczania i łagodnego schodzenia z wagi. Jak wszystkie preparaty Better, ma 100% czysty skład. Co zawiera Better Zdrowe Odchudzanie? Tak, mniszek lekarski zapewnia kompleksowe wsparcie układu pokarmowego, trawiennego i nawet wspiera działanie trzustki. Co jeszcze pomaga osiągnąć prawidłowy metabolizm? Przede wszystkim ekstrakt z pestek winogron. Substancje zawarte w winorośli wspierają kontrolę masy ciała. Poza tym w tym preparacie można znaleźć masę ziołowych ekspertów do zmniejszania wchłaniania tłuszczów. Jest jeszcze gorzka pomarańcza, która wspiera metabolizm węglowodanów i lipidów. Wąkrota azjatycka, znana jako gotu kola i wspomaga układ pokarmowy, a także układ krążenia oraz zdrowe serce, z czym borykają się często osoby pragnące schudnąć. Jest jeszcze miłorząb japoński, który z kolei pobudza krążenie obwodowe. Witamina B2 przyczynia się do utrzymywania prawidłowego metabolizmu energetycznego.